Ok, dzisiejszego vloga zaczynam od wieczornych zakupów. Jutro się z wami połączę, bo czasami jadę wieczorem, więc zaczynam vloga od... Tam nie ma nic dla ciebie. E... Nie ma tego za dużo, ale zawsze coś. Chlebuś. Wiecie co, ja będę dzisiaj inaczej to robić. O, już. I będę sobie wyciągała na blat. Jedziemy z koksem. Chleb. Pierdoła dla dzieciaków, czyli chrupeczki i chrupfe. Chrupki będą dwie, oczywiście takie same. Yy, bajgle dziesięć pi. Jak ja lubię wieczorem jeździć, jak są już przeceny. Chleb na Zaśkę, drugi, kolejny. I jeszcze będzie dla Russella jajka. O. I dla Laury. I piwko dla misia. I pietruszka za siedem pi. Będą dwie takie świeże. Słuchajcie, nie będę wyciągała, bo to jest dla mnie za ciężkie. Tu jest woda smakowa, yy, woda gazowana i lemoniada. I przechodzę do następnej siatki. Też tylko część wyciągnę. Wody będę zostawiała. Także mm, drugi, drugi ten. E, ziemniaki, tak samo tu już sobie położę. Marchewka wyciągnę, bo do lodówki idzie następny komplet jajców. I teraz tak, dwie wody i lemoniada. I pamiętacie, jak wam to pokazywałam? dziesięć pi musiałam wziąć. Super do sałatek. I ostatnia siatka. Chleb dla Russella. Yy, szpinak na sałatkę. Zaraz będę robić właśnie z tym. Będę robiła taką sałatkę wieczornym, wieczorem. Taką kolacyjkę. Sobie usiądziemy przy jakimś tam alkoholu i miło spędzimy wieczór. E, mus z Milky Bara ośmiopak za półtora funta tylko. E, później jest jeszcze drugie piwo. I znowu moje ulubione alkohole były przecenione na funta za puszkę, czyli e, mojito, czy tam mociato, czy mojito, jak to kto nazywa, tak jest. Pina colada. I tutaj jeszcze są woda i woda smakowa. A, i Zobaczcie, jaka czterysta gram mozzarelli do dzisiaj trzydzieści sześć pensów. Super cena do suróweczki, jak znalazł, do piwka i do moich drineczków. Jeszcze Wam później pokażę, jak zrobiłam kolacyjkę, a resztę dogram Wam jutro. Do następnego łączenia. Dobra, ja śmigam tutaj sobie z kolacyjką. Tu mi się praży słonecznik. Tu mi się yy, zaparza, czy jak to... Tak, zaparza się mi ten solirut, czy jak to się tam nazywa. Tu już mam szpinak, dwie kulki mozzarelli i mm, pomidory suszone w oleju. Teraz muszę to wszystko wymerdać. O, tak, czekajcie. Ja sobie może was tak o postawię na chwilkę. Na chwilkę możecie tam zaglądać sobie na mnie. Dodam jeszcze tylko do tego pieprzu. Nie daję soli, z tego względu, że pomidory, no wszystko mi wylatuje. Pomidory są <laughs> pomidory są już bardzo słone. Spróbuję. I ten solirut też jest słony. Ale ja dam jeszcze odrobinę czegoś. I zaraz zaraz wam pokażę. Aha, miałam wam powiedzieć zakupy z Asdy, jak dzisiaj robiłam przed chwilą, to za te zakupy zapłaciłam osiemnaście funtów i pięćdziesiąt, sześćdziesiąt trzy pensy. Tu sześćdziesiąt trzy. Także nieźle. I rozmazałam się. <laughs> Idę robić, bo jedną ręką mi ciężko. Pokażę wam efekt końcowy. Serio? <laughs> No nie wyjadę.
No pomidorka jeszcze.
I co? Może być?
Takie sobie. Spróbuję z tamtej strony jeszcze.
Z tamtej strony też będzie takie sobie.
Mm, dobra, lepsza. Mm?
No nie wyjadaj teraz. <laughs> Zaraz będzie kolacja. Mm, dobra, kochani. Z- już wam mówię. Szpinak. To, co zawsze zapominam, jak to się nazywa. Mozzarella. Yy, mozzarella. Pomidorki suszone, słonecznik prażony. Do tego yy, olej z, yy, z tych pomidorków. Pieprz, yy, bazylia, czosnek, oregano I to wszystko. Mieszamy, mieszamy, odstawiamy, niech trochę smaki się przegryzą. I zasiadamy sobie, kładziemy dziecko spać. Bierzemy sobie do tego bajgla, piwko. Jutro mi się jedzie w trasę, więc przyda nam się taka kolacyjka przy świecach. Horror jakiś do obejrzenia i do spania. Także żegnam się już z Wami dzisiejszego dnia. Do zobaczenia jutro rano w tym vlogu. Buziaczki, pa pa. Kochani, dzisiaj na obiadek serwuję kasza gryczana z sosem, y, buraczkami oraz wątróbką. Słuchajcie, y, ta ręka jest piękna, <laughs> niezdarta, y, a tu już mi się oskrobało, muszę zmienić i złamał mi się paznokieć. To tyle. <laughs> Obiadek, y, jedzonko gotowe. A ja dzisiaj jeszcze tylko muszę zawieźć y, jedzenie Miśkowi, wykąpać się, zrobić filmik i do spania. Więc y, życzę Wam y, fantastycznego dnia, wieczora, nocy, smacznego, samych superlatywów, buziaczki i do zobaczenia jutro. Pa, pa! Dzień dobry kochani, witam Was w ten zimny, deszczowy i bardzo nieprzyjemny poranek, ale również szczęśliwy, dlatego że jest pierwszego grudnia. Uhu! Jeszcze tylko dwadzieścia trzy dni do Wigilii. Fantastycznie. Odliczamy, odliczamy kochani. Ja się połączę z Wami później. Teraz zmykam do łóżeczka do spania, zregenerować siły na sprzątanko popołudniowe. Do zobaczenia później, do następnego łączenia. Pa, pa!